Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz, więcej mnie bujaj się, bujaj się tak bez końca i ja też bujam się, nie zobaczysz, więcej mnie Bujam się, bujam się tak bez końca. uu u. Bujaj się u-u. Za wszystko, co zrobiłaś, Że mi nie wybaczyłaś. Za wszystkie twoje płacze, Ja też ci nie wybaczę. Dlatego bujaj się, bujaj się, Nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, Nie zobaczysz więcej mnie. Buram się, buram się tak, do końca. Buraj się. Buraj się. Bu... Buraj się. U, uh, u. Uh. Bujaj się. U, u? Za wszystkie Twoje żale. Dziś nie żałuję wcale. I ja zawsze byłem skromny. Od dzisiaj jestem wolny. Dlatego bujaj się, buraj się, nie zobaczysz więcej mnie. Buraj się, buraj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca. Bujaj się. Buraj się. Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie Bujaj się, bujaj się, tak bez końca I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie Bujam się, bujam się, tak bez końca Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie Bujaj się, bujaj się, tak bez końca I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie Bujam się, bujam się, tak bez końca Boy, I share. Boy, I share.